Dobra, kto następny?
Ja, ja, mam pieniądze!
Przepraszam, bogata dziewczyna musi iść pierwsza. Wchodzimy.
A, nie będę korzystać z brudnej toalety.
Więcej pieniędzy. Chodź ze mną, możesz skorzystać z tej toalety.
Przepraszam? Wynoś się stąd! Ktoś już tu jest.
Ups, spróbuj obok.
Rany, wszystko jest różowe. Ta toaleta została stworzona specjalnie dla mnie. Czuję taką ulgę. Fajnie, że jest papier toaletowy za pieniądze. Czy teraz moja kolej?
O, przestraszyłaś mnie. Czekaj. Jak się wydostałaś? Co to? Gdzie są moje klucze? A, a, ty podstępna istoto. Daj mi to. Chodź, zaprowadzę cię do toalety. Proszę bardzo.
Co? Nie ma mowy.
Wednesday proponuje monetę jednodolarową, ale policjantowi to oczywiście nie wystarcza.
W takim razie zapłacę za twoje skarpetki.
Moje skarpetki? Co Wednesday zrobi ze skarpetkami policjanta? Rozumiem. Skarpetki mogą służyć jako ochraniacz na deskę klozetową. Są nawet bardzo ciepłe. Wystarczy wysłać je prosto do pralni po użyciu.
Właśnie malowałam paznokcie. O, moje dziecko kopnęło, a ja narobiłam bałaganu. O nie, jak sprawić, żeby przestała? Może muzyka pomoże jej się uspokoić. Możesz pożyczyć słuchawki mamy.
Dziecko wraca do robienia selfie.
Ech, w końcu. Nie mogę uwierzyć, że zadziałało. Wrócę teraz do moich paznokci. Auć! Moje dziecko kopie! Auć!
Dziecko Mario musi mieć zły sen.
Może na ciebie też zadziałają słuchawki? Nie działa. Lepiej zadzwonię po pomoc.
Kogo przyprowadził policjant? Cóż, jeśli to nie niesławny Billy Stylish. Odczep się!
To działa! Uwielbia twój głos!
Dziecko Mario wibruje. Podczas gdy cała ta muzyka też przydałby się odpoczynek. Barbie jest podekscytowana, że pozna płeć swojego dziecka. Czas przebić balony. To dziewczynka. Zupełnie jak lalka Barbie.
Nie mogę się doczekać, kiedy poznam moją córeczkę.
Nadeszła kolej księżniczki Peach, aby poznać płeć swojego dziecka. Zamierza to zrobić w stylu piniaty. To nie kochatek wszystkich skarbów. Ale jeszcze lepszy skarb czeka Mario klocków z Lego.
Będę miała chłopca.
To chłopiec! Wednesday nie chce wodnego balonika. Czy to bomba?
Kryć się! O, nie!
To mój proteinowy Miller Milch? Nie, przecież widzę. Mnóstwo mleka, mnóstwo smaku, mnóstwo protein. Spróbuj Miller Milch. Smak pełen mleka z proteinami.
Otwieramy sezon grillowy, sezon mistrzów. Wy wiecie, że nie ma grilla bez Kotlina.
Hej, gotowi na powrót do szkoły? Zyskaj piętnaście procent rabatu. IKEA. Lepiej pomyślany dom. Trzy, dwa, jeden. Najpierw zejdź z łóżka, a ja ci pokażę. Połóż się na pływaku. Dopasuj brzuch do odporu.
No dobrze. Tak? Rany, jakie to wygodne.
Mówiłem, masz też jednorożca do przytulania.
Jesteś najlepszym chłopakiem na świecie.
Słodki stół. Mm, to było słodkie. Teraz dziś jest trochę zmęczony. Gdyby tylko... Cześć, to ja!
Wow, Mario!
Przyniosłem ci coś.
Wow, czy to poduszka na brzuch? Bardzo mi się podoba, jest taka wygodna.
Zostaw mnie! Mm, czyż to nie miłe? Jej brzuch spoczywa wygodnie na poduszce. Wszyscy tak hałasują. Muszę zamknąć pokrywę. O, o, jej brzuch przeszkadza. O, o, Rosia. Co Rosia planuje zrobić z brzuchem? Próbuje obciąć brzuch Wednesday? Co? O, uff. Właśnie zrobił dziurę w pokrywie, żeby brzuch Wednesday mógł się zmieścić. To się naprawdę przydaje. Co dzisiaj porobię?
Tak zrobiony z gotówki? Nic nie pasowałoby do mojego dziecka bardziej niż to. Dziękuję.
Wow! Chcę gotycki wózek. Moneta jednodolarowa za gotycki wózek? Mogę dać tylko coś wartego tej ceny. Czy to szafka za tobą? Co ten kurier kombinuje? Mam. O!
Ja nagrywam akurat.
Kilka prześcieradeł w środku i poduszka na górze.
Teraz nie schodzisz z fotela oskarżona.
Jestem pewna, że moje dziecko pokocha swoje nowe wiszące łóżeczko.
Rozumiesz?
Wygląda na to, że wszystkie panie są zadowolone ze swoich łóżek.
W ogóle nie schodzisz, dopóki nie wyschnie podłoga. Janek, odłóż telefon.
Każdy ma swój własny styl. Poteska ma dużo do zrobienia, ale wygląda na to, że ma czas, aby dotknąć kilku.
Ja akurat nagrywam.